Cześć.
Cześć.
A, jaki czad!
Proszę bardzo.
Wiesz, jaki to jest czad totalny?
Będą pasować?
Ale jak? Dobra, biorę to.
Proszę bardzo.
Biorę to i za chwilę was zawołam, po prostu, więc nasłuchujcie. A wy w tym czasie, moi drodzy, rozbierzcie się i za chwilę wchodzimy. Jesteście gotowi?
Tak?
Raz, dwa, trzy. Chodźcie.
Chodź, Ali.
Zapraszam.
O kurczę.
Jezus Maria.
Dobra, Michał, tapetę da się zamalować.
To jest nasz pokój?
Popatrz.
O, rzeczywiście cudownie pasują. O Jezus Maria.
I są Star Warsy!
O, przy kwiatach.
<laughs>
<laughs> Cudowne.
Jest, ale jest ślicznie.
Ale ekstra.
Cokolwiek to znaczy, eklektyzm jest okej.
Nie, no ja bym w ogóle, kurczę, nie do końca jeszcze poznaję <laughs> to pomieszczenie.
Zobacz, to jest twój stary stół.
O wow, nie no, nie myślałam, że można z niego jeszcze coś takiego wyczarować.
No.
Darek Stolarz też nie wierzył, że można, ale zmusiłam go.
Jest.
Michał, ja mam do ciebie jedną prośbę. Połóż się tak na długość, co?
O, o jest!
Zobacz.
O bo!
Jest. No i co?
No starczy, starczy,
Starczy.
Jeszcze zabraknie.
oczywiście.
Pozostaje nam jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Musimy znaleźć miejsce na tamtą lampę. Ja ją tam położyłam od tak, natomiast ona może sobie stać tam, zamiast tamtej wiklinowej.
Mhm.
Może sobie stać tam, gdzie jest w tej chwili. Może sobie stać tutaj, zamiast tamtej. No, macie mnóstwo możliwości.
Będziemy kombinować. A my mamy w podzięce drobnostkę.
Masz coś dla mnie?
Tak, tak.
Jezu, jakie piękne! To jest po prostu czad absolutny.
Tematycznie.
Bardzo tematycznie. <laughs> Fajnie spotkać ludzi, którzy realizują swoje pasje, naprawdę. I przy których dziecko też nie stało się problemem. Bo są tacy ludzie, u których dziecko nie, już tego nie robimy, bo dziecko już tego. A wy w ogóle mam wrażenie, że macie podwójną energię.
A tutaj się rozpoczęło
No.
Tak, w sumie to się rozpoczyna.
dopiero. Jak się dziecko pojawiło, to się to wszystko rozpoczęło dopiero.
Słuchajcie. Macie odkurzacz, dzięki którym będzie wam łatwo dbać tutaj o ten porządek. To znaczy tak, to jest odkurzacz, on jeszcze myje podłogi i do tego wyciągacie malutki odkurzaczek i kłaki waszego psa zewsząd po prostu znikają w sekundę.
Albo okruszki po dziecku.
Tak! Idealny prezent dla właścicieli dziecka i psa.
Ma taką moc, że musicie uważać, żeby nie wciągnąć dziecka i psa.
Fajnie was było poznać, naprawdę.
No.
Ciebie również. Dziękujemy jeszcze raz.
Pa, pa! Trzymajcie się, pa, pa, uśmiechu.
Pa.
Zobacz, ile to jest fajnych kolorów. Zobacz.
Jezu.
Podsumowując wydatki. Zabudowa wykonana przez stolarza Darka, odnowienie stołu oraz dwóch krzeseł to 4000 zł. Regał odnowiony przez Dorotę to 400 zł, stolik kawowy 250, a dwa nowe krzesła to 290 zł. Na oświetlenie Dorota wydała 850 zł, na tekstylia 680, na dodatki 330, a na materiały budowlane 240 zł. Całkowity koszt metamorfozy to 7040 zł.